Powinniśmy to uczynić znakiem rozpoznawczym tegorocznych Chmielotów, czyli rola kobiety w lotnictwie lekkim i nie tylko. Bo okazuje się, i okazuje się nie tylko w kuchni kobieta, nie tylko na działce, nie tylko przy, przy dzieciach, przy garach, i nie tylko w sypialni, ale właśnie na polu startowym, właśnie na lataniu, właśnie w takiej pięknej dyscyplinie sportu, jaką jest e, latanie lekkie. Szukamy kobiet. Skąd przyjechaliście do nas?
Kraków.
Zaintrygował nas bardzo wasz wiatromierz, dlatego muszę ale zapytać, czy ona ma jakiś związek z koncepcją albo nawet osobisty z tymże wiatromierzem?
No niestety nie, ale to kolegi pomysł. Nie wiem, czy tu jest. Nie ma go obecnie, ale niestety nie mój pomysł, nie moja garderoba. No niestety. Latałam kiedyś swobodnie, teraz już nie. Teraz za mężem, tak, pilnuję go po prostu na takich imprezach.
Małżeństwo zakończyło twoje latanie?
Nie, dzieci. Świadomość, że ja bym latała i mąż, to troszkę za dużo. Może kiedyś.
Jesteśmy pierwszy raz, a dostępność jest na stronie internetowej, ludzie o tym wiedzą, jest to głośne w świecie, także w całej Polsce ludzie o tym wiedzą. Krasnystaw jest znany, także nie ma ludzi, którzy o tym nie wiedzą, że taka impreza w Krasnymstawie jest na Chmielakach.
Kibicujemy. Ja mężowi, oni ojcu, tak? Na skrzydle. Na solówce, tak, tak, swobodnie. I swobodnie i z napędem.
Bym chciała latać.
Panie mamy przy jedzeniu teraz. Cała historia latania w Krasnymstawie, Adaś Chodorowski.
Co do tej pory zrobiliśmy? Bardzo fajnie, dzisiaj rano polataliśmy nad chmurami i to było takim zaskoczeniem dla wielu, bo planowaliśmy przelot do Nielisza, Zamościa, taki sto dziesięć kilometrów. Okazało się, że te mgły są dosyć, bar-, dosyć grube, bo tam do czterystu metrów może sięgały.
I wyszedł bardzo fajny przelot nad Nielisz, którego nikt nie widział, ale polecieliśmy nad chmurami. I to było takie inne latanie niż zwykle. Latanie na G P S, na nawigację. Trzeba było trafić z powrotem na lotnisko, lecąc nad chmurami. Także uważam, że przeżyli coś ciekawego koledzy. Uważam, że jest jak na piknik rodzin, rodzinna atmosfera, niepowtarzalny klimat. Przez kilka lat latałem na chmielaki sam, potem latało nas dwóch, trzech, czterech, pięciu, a w tej chwili widać, mamy tutaj siedemdziesięciu pilotów i, i myślę, że dzisiaj uda nam się zrobić jakiś piękny, duży szyk nad miastem, co będzie zwieńczeniem tego dnia.
Bardzo wielu mężczyzn jest w tym sporcie. A co z kobietami?
Kobiety też są, no przecież mamy w naszym stowarzyszeniu y, kilka kobiet, ale latających swobodnie, w tym y, kilka dziewczyn naprawdę jest doskonałych i bije na łeb facetów w przelotach. No na przykład A-, y, Ania Zezula, doskonała pilotka, która dokopuje każdego dnia chłopakom, także trzymam za nią kciuki i mam nadzieję, że zajdzie daleko.
Chmieloloty pierwsze moje, moje pierwsze, ale tutaj miałam styczność z tymi ludźmi już wcześniej, e, też tam się poduczałam latać. E, są to ludzie niesamowicie przyjaźni, naprawdę, także tak, rodzinna atmosfera jest rodzinna, wszyscy do wszystkich serdecznie, także naprawdę super, wszystkim polecam.
To ma jakiś taki fajny szablowy opis, nie?
Czas dla fotoreporterów. Proszę pana, ja się uczę rozkładać skrzydeł, dlatego że moim małżonkiem będzie za miesiąc. <laughs> czwartego października bierzemy ślub i po powrocie do domu mamy już podwójną taką trajkę, także zaczniemy lot-, latać razem.
O, to gratulujemy serdecznie składania.
Nie, nie, ja będę tylko jako pasażer latać, nie jako pilot, dlatego że jest to zbyt duża nauka, zbyt duże doświadczenie, które trzeba zdobyć przez wiele lat, żeby móc z kimś na przykład zacząć latać we dwoje. Proszę pana, jesteśmy z Poznania, a wśród motoparalotniarzy to jest bardzo znana impreza, cieszy się wielkim uznaniem, że jest miła, przyjemna, wspaniała atmosfera.
No właśnie.
Jestem oczarowana nie dość tutaj, ale w ogóle całym wschodem, dlatego że jedziemy, tydzień temu byliśmy na podobnej imprezie w Orzyszu, na Mazurach i stamtąd całą tą wschodnią zwiedzając po drodze dotarliśmy tutaj. Myślę, że bardzo chętnie tu przyjedziemy ponownie.
Dziękuję.
Słuchaj, no, gratulujemy serdecznie, bo no, narzeczonej latania.
Ale czego? A, to tak, to tak.
No oczywiście. Gdzie taki skarb znalazłeś, powiedz?
Oj, długo szukałem, a gdzie nie, nie powiem.
Nie powiesz, nie powiesz, żeby inni nie szukali.
Ale są, są. Piloci mi zazdroszczą, bo e, inne żony nie bardzo kwapią się do składania skrzydła i takich prac, takich powiedzmy, hmm, potrzebnych bardzo.
No ale ja, ja podziwiam ją, jak wiesz, jak sobie znakomicie radziła. Obaj z, z Piotrem latamy, więc jakieś tam pojęcie mamy o rozkładaniu, <laughs> składaniu skrzydła. Robiła to naprawdę profesjonalnie.
No tak, bo y, to jest w przyszłości mój drugi pilot na nawigator i co tam jeszcze, ponieważ chcemy wystartować od przyszłego roku na, w klasie y, tandemowej i mam nadzieję, że to będzie wielka przygoda.
Rozumiem.
Znaczy, latałem trochę nad miastem, robię zdjęcia na moją stronę internetową, polecam w w w kropka glapa kropka e u. A gdzie poleciałem? Jeszcze pokręciłem się trochę nad miastem, porobiłem zdjęcia. Potem wracałem meandrami Wieprza, coś wspaniałego.
Czy możemy liczyć na spotkanie za rok z, z wami?
No oczywiście, to, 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 to jest pewne, to jest więcej niż pewne.
E, Przyjechaliśmy z Hajnówki, to takie małe miasteczko koło Białegostoku, województwo podlaskie, także mm, troszkę, troszkę jechaliśmy. A czemu e, moje zamiłowanie? To chyba tak się wzięło trochę od Wojtka. E, Się czerpię e, z jego tych opowiadań, z tych jego filmów, jak się ogląda, to, to i się chce pomagać. <laughs> Jest fajnie, nie spodziewałam się jako dziewczynie, która nie lata, ale jest fajnie, jest na co popatrzeć, są różne atrakcje, także jest bardzo fajnie. Dziękuję, na pewno przyjedziemy, jak będzie można.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Chodź, żeby, żeby do tych kobiet jeszcze raz podejść, żeby właśnie mężczyźni wylądowali.
Jestem tutaj po raz pierwszy, także już słyszałam wcześniej, że taka impreza się odbywa. Byłam również w Zamościu, gdy panowie latali na paralotniach. Bardzo mi się to podobało, zwłaszcza że wygląda to bardzo fascynująco. No,
Rozumiem. Czy jakiekolwiek doświadczenia w lataniu pani już ma może?
Jeszcze nie, jedynie Ryanair. <laughs> Tak, jestem zainteresowana lotami w Wojsławicach i właśnie mam zamiar skorzysta- skorzystać z takiej możliwości. Bardzo mi się podoba. Szkoda, że nie ma więcej reklam w centrum miasta, ponieważ myślę, że to jest chyba najatrakcyjniejsza część Chmielaków w tej chwili.
Gracje, które są też wyjątkowe dlatego, że mają i wyjątkowych mężów, swoich mężczyzn, którzy latają i dlatego i synów, którzy latają, to w przypadku Basi.
No ja miałam trochę e, ciężkie doświadczenia ostatnio, więc przede wszystkim e, staram się odganiać te złe myśli, bo kiedyś czułam strach, niepokój. E, teraz myślę, że nic nie zdarza się dwa razy i wszystko będzie dobrze. Generalnie podoba mi się to bardzo. Trochę gorzej z punktu widzenia takiego mojego, jak oni wszyscy fruwają i całymi dniami jestem w domu sama, chociaż muszę sobie umieć organizować czas i staram się już to nadrabiać. Mają wspólne tematy, bo mąż z synami ciągle o tym rozmawia. My też się już musimy włączać. Wiemy prawie wszystko teoretycznie o lataniu. No nie zabraniam, no nie bardzo już mogę. Na początku trochę się tam burzyłam, że nie, że nie, po co ci to, ale, ale jak widzę, że to przeżywają, że to ich nakręca, że są, czują się młodsi, dowartościowani, szczęśliwi. No to jak oni szczęśliwi, to ja też i pies sąsiada pewnie też.
Z jednej strony to jest strach, bo nie ukrywajmy, to jednak jest no, dość niebezpieczny sport. Z drugiej strony podziw, że im się chce, że tak, że chce im się spotykać, że chce im się latać, że chce im się realizować te swoje pasje. No i troszkę boję się pomyśleć, co będzie za parę lat, ponieważ moje dzieci też są zafascynowane lataniem.
Kochani, w tle pojawił się szanowny małżonek, oczywiście no, znakomicie nam wpasował się w kadr i dziękuję mu za to serdecznie. Ernest uśmiecha się do was. Pozdrawiamy cię, Erneście, i proszę bardzo.
Nie no, ja przede wszystkim czuję dumę, że mój mąż ma taką pasję, a nie inną. No i cieszę się, że jest szczęśliwy.
Nigdy wcześniej nie, nie latałam nawet samolotem. Jesteśmy ze Śląska, pochodzimy z Łańcuta, z okolic Łańcuta. Zawsze imprezy paralotniowe są takie prorodzinne i, i ciekawe.
Czy będziesz latał, Piotrze?
I, i pewnie tak. Tak?
Ja na przykład jak się śmieję.
Jak tylko cię zabiera, to już od razu się
I że tu jest tak fajnie, że takie fajne miejsce, że Chmielot.
Ale my tu jesteśmy drugi raz, przepraszam bardzo. Myśmy was obadali w tamtym roku, okazało się, że było fantastycznie, więc bezpośrednio praktycznie z Orzysza, z parapikniku przyjechaliśmy tu.
A, to... Rozumiem. Rozumiem. E, tak, czyli cieszę się, czyli co?
Z przesiadką w domu, tylko żeby się przepakować. W ogóle lubię to środowisko, bo to fajni ludzie są.
No.
Mąż lata, jako że dzielimy większość zainteresowań, mnie się też zdarzało latać jako pasażer. Bardzo mi się to podoba, więc też w, w przyszłościowo, docelowo jest dwuosobowa trajka już w planach. A jest to cudowny sposób spędzenia wolnego czasu. Jeżeli można się przydać, to dlaczego się nie przydać?
Pojawiasz się nagle kolorowo w przerwach między moimi snami, by dać mi lekcję latania, latania między bajkami. Codziennie uczę się latać, by dolecieć do ciebie. Czasem trzeba mnie z podłogi zmiatać, bywają dni, gdy dryfuję po niebie. Codziennie rozbieg skracam, co dzień zwiększam wysokości. Zasypiając do swojej bajki wracam, gdy podłoga do bólu kości złości. Codziennie uczę się latać, by dolecieć do ciebie. Czasem trzeba mnie z podłogi zmiatać, bywają dni, gdy dryfuję po niebie. Codziennie rozbieg skracam, co dzień zwiększam wysokości. Zasypiając do swojej bajki wracam, gdy podłoga do bólu kości złości. Pojawiasz się nagle kolorowo w przerwach między moimi snami, by dać mi lekcję latania, latania między bajkami.
Niech trochę początek zaciągnie trymery. Ciągnie, bo nie ma radia. Panowie, ja muszę lądować, czternaście do lądowania. Jeden do lądowania.
Hej, mam ja męża starutkiego, starego. Hej, miła mamo, co mam z tego, mam z tego? Daliście mu dziewczę młode, hej, a zabraliście urodę, hej. A, a, a. Hej, ścieli włosy i w chuściny, w chuściny. Hej, zawinęli mi głowinę, głowiny. Nie będę się podobała, będę na progu domu stała. Daliście mu dziewczę młode, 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 daliście mu dziewczę młode. Będę na progu domu stała, hej stała. Będę na męża długo czeka, czekała. Hej, podam żmiję mu w kapuście, hej, dziad jak w nocy ciemnej uśnie, hej. A, hej, on nie uśnie tak jak w nocy, jak w nocy. Hej, żmija ino go zamroczy, zamroczy. I na targ dziada, hej, starego wezmę i sprzedam i co z tego. Wezmę i sprzedam i co z tego, wezmę i sprzedam i co z tego, wezmę i sprzedam i co z tego, wezmę i sprzedam. Wezmę i sprzedam i co z tego, wezmę i sprzedam i co z tego, wezmę i sprzedam i co z tego, wezmę i sprzedam. Wezmę za niego dziesięć groszy grosików, kupię za grosze dwa sznury koralików i do chałupy wrócę sama w sznurach korali jak ta dama. Hej, jak ta dama do dom wrócę, hej wrócę, a w chacie cicho to się zasmu, zasmucę. Korale w błoto mała strata, chcę być z nim starym pokres świata. Korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata. Mm. Korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata. Korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała Mała strata, korale w błoto, mała strata, korale w błoto, mała strata, korale w błoto. Chcę być mym starym pokres świata.